Kilka dni temu w Jasienicy pod Tłuszczem, to jest taka miejscowość, straż pożarna gasiła płonące akumulatory od samochodów elektrycznych w lesie. I wielu z Was może się wydawać, no tak, przecież skoro akumulatory znaleziono w lesie, to pewnie ktoś je wyrzucił, bo mogły być zdegradowane albo zepsute, albo cokolwiek innego. Tutaj muszę sprostować, ponieważ akumulatory w samochodach elektrycznych są no chyba najbardziej wartościowym elementem, dlatego że cena takiego akumulatora to jest często kilkadziesiąt tysięcy złotych i to stanowi wartość około 30-40% wartości całego samochodu, więc jest to bardzo cenny surowiec, więc od tak go się po prostu nie wyrzuca. Te akumulatory prawdopodobnie pochodzą ze skradzionych samochodów, są nieznanego pochodzenia i dziwne jest to, że jeden z nich się palił. Akcja trwała dosyć krótko, szybko udało się je ugasić, ale pamiętajcie, że baterie w samochodach elektrycznych, ogniwa poddaje się procesowi recyklingu, odzyskując z nich ponad 90% surowców, a nawet jeżeli nie, to można je wykorzystać do zrobienia powerbanków czy do magazynów energii w domu, ale to było dosyć dziwne, może złodziej po prostu chciał się pozbyć elementu, który jest trudno sprzedać.